Przywykliśmy już do samych złych wiadomości, dlatego e, ogromną e, przyjemność sprawiła mi e, informacja, że znany brytyjski dziennikarz Jeremy Clarkson postanowił przeprowadzić się do Polski, a w każdym razie wyraził taką chęć, aby znaleźć się w kraju swobody, demokracji i szeroko rozumianej wolności. Kraina marzeń. Coraz trudniej się żyje od świtu do świtu we wspaniałych niedawno krajach dobrobytu. I nie jeden Brytyjczyk już się zastanawia, czy jest kraj, do którego korzystnie jest nawiać. Gdzie poprawność powszechna jeszcze nie ciemięży, gdzie nie ma islamistów, nie mordują księży, jest benzyna i zawsze znajdziesz coś do picia, rodzina jest normalna i trwa radość życia. Duma Angol stropiony i nagle jak wrzaśnie. Szukasz takiej krainy? A to Polska właśnie.